Kitulka ma apetycik, ładnie wcina, pozwiedzała tutaj całe piętro. Czy wygląda lepiej? No pewnie lepiej, chociaż nie jest to jeszcze ten stan, w jakim chciałabym, aby była. Ale to nie jest tak, że wystarczy raz wykąpać i już będzie wszystko ok. Przede wszystkim musimy niestety sprawdzić sprawy pyszczka. No i w ogóle mam wrażenie, że ona ma jakieś takie bolesności w tylnych częściach ciała, gdzieś tam jak się dotknie w okolicy biodra, to ona reaguje. Ale może to są kwestie kołtunów. Zobaczymy, jak tam to wszystko się uda. Oj, przestraszyłam się, ale kotek się tak pięknie myje, już cały boczek sobie pięknie wymył. Tak, chodź. No chodź, robimy spa. Taka jesteś delikatna, tak? Ojejku, taki delikatny kotek. Chodź do mnie. No chodź. Chodź, weźmiemy szczoteczkę, ty lubisz. Majeczko. Zobaczymy, która dziewczynka pierwsza będzie zdrowa. Niunia za ścianę, czy, czy Majeczka? Hmm? Majusiu? Majusiu? No tak, kochanie. Pięknie. Pięknie. Cudnie już mruczy kotek. No to bierzemy. Łączymy, bo zobacz, ile ciotek i wujków chce ciebie oglądać. To musimy włączyć siebie, tak. Sama czytałaś wczoraj, że twoje imię to jest królowa z ludzkich serc. Tak, to oznacza. Więc, żeby zostać królową, to musi, muszą cię poddani widzieć. Nie ma lekko. No, a kto ci będzie słał dobre myśli, powiedz? Kto ci będzie słał? Ty takie fajne minki robisz, prawda? Takie kochane mineczki robisz. Dzisiaj tylko troszeczkę czyścimy pysio, ale nic więcej nie robimy. No bo dzisiaj w końcu będzie wizyta u pani doktor i co pani doktor powie? Może powiedzieć tak, może powiedzieć, to jest, proszę panią, wszystko wynik stanu psychicznego kota.
Kotek był załamany, dlatego o siebie nie dbał, dlatego się nie czyścił. O, jaki tutaj cały czarny brudy. No. I to wszystko dlatego. No jeżeli to taka sprawa, no to co, to damy radę, nie? A najbardziej to chcę, żeby pani doktor powiedziała, w pyszczku jest wszystko ok, bialutkie dziąsełka zagojone, gardziołko bialutkie. Tak bym chciała, żeby powiedziała. Wiesz? Wiesz, kochaneczko, pokaż tym uszeczku, coś jeszcze jest, czy nie ma. O, takie małe tam jakieś resztki. Ale ty po prostu miałaś takie uszy jak kominiarz. A teraz już masz piękne uszeczka. Piękne, tak. No widzisz, tu jeszcze takie, musimy jeszcze takie drobiazgi zrobić. No to już jest super, tu już nic nie musimy. A to pokaż. Mm. Widzisz, tu jeszcze żeśmy coś tam wygrzebały. Jakieś brudactwa. Kotkowi na pewno jest przyjemnie mieć czyste uszka, prawda? O, piękne, czyste uszeczka. Naprawdę. Dobra, już, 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 już dobrze, już uszków nie ruszamy. Nie ruszamy już uszek. Pokażesz mi teraz swój pycholek. Na chwileczkę. Pokażesz mi go. Musimy tu prysnąć, wiesz, tym lekiem. I teraz tym wytrzeć ci pycholka. Pokaż pycholeczek. Ty wszystko pozwalasz, tak? O, pięknie. I teraz jeszcze tu. I jeszcze brudeczkę. Wiem, wiem, wiem. Teraz tutaj troszkę nosek. Tak. Coś strasznego.
No i brązowa znowu cała patka. Dobra, już, już, już. Na dziś wystarczy. Na dziś wystarczy. Teraz same przyjemności. Chyba że ciotka coś tu znowu wyczai jakiegoś dreda, to będzie się do niego przyczepiać, wiesz? I próbować go usunąć. Bo widzę, że tutaj cały czas wychodzą kłaczki. Ale już coraz mniej. Pięknie nawet. No i tak to, Niunieczko. Na razie ci się jeszcze tak strasznie chyba nie nudzi, chociaż już widzę, że już coraz tak swobodniej chodzisz po pokoju, już troszkę się nudzisz, nie? Możesz odkrywać jeszcze nieznane rejony, tam jeszcze jest łóżko piętrowe. Kotki bardzo lubią tam spać, też mogłabyś spróbować. Wtedy ciotki cię nie będą widzieć. Moja maluteńka kochana. Moja maluteńka ślicznotko. Moja ślicznotko. No dobrze, to już to dość chyba takiego filmu, takiego sobie, bo tutaj mogłaby być lepiej widoczna niunia, o, jakbym zrobiła od początku jej minki. Ale niestety na to ciotka nie wpadła, a to się zrobiło już ponad sześć minut. Także życzymy wszystkim bardzo, bardzo, bardzo miłego dnia. Mrozisko straszliwe. U mnie grzejniki dwa nie działają. Należy się cieszyć, że tylko dwa. Także lepiej nie robić remontu w systemie grzewczym zimą. Taki mały remont, tylko wymiana dwóch grzejników. No i oczywiście musiało się coś schrzanić. Okej, to pa, pa, pa.